Hej, witam wszystkich. Dzisiaj 6 czerwca. Kończę właśnie miodobranie z akacji. Jeszcze zostało mi tutaj tylko 5 uli. Założyłem przegonki, bo ostatnio mi zabrakło, ale dzisiaj o czymś innym. Patrzcie, jak ładnie wygląda ogórecznik. Nie wiem, na poprzednich filmach możecie zobaczyć, jak on wyglądał przed deszczami. Teraz dosyć dobrze podlało. Kilka takich ładnych burz było. I można powiedzieć, że tak co 2-3 dni, a wcześniej takie były, że chyba cały, no że codziennie prawie jakaś burza była i dosyć ładnie popadało. Tak równo. Nawet w sąsiedniej miejscowości były dosyć, no i tutaj też taka ulewa w nocy była. Ogórecznik no urósł pięknie, już jest tak za kolano, nawet może do pasa to przesadzam, ale tak do biodra jest wysoko. Zaczyna już kwitnienie, puścił piękne, duże kwiatostany. Przejdziemy się dzisiaj tutaj na tą facelię z nostrzykiem. Znaczy głównie to miał być nostrzyk, ale zobaczymy, jak to wygląda. No trochę jest tutaj nostrzyka, widzicie? No i lebiody też sporo, no ale nostrzyk sobie teraz powinien chyba rosnąć szybciej i sobie dać radę. No facelia tutaj kwitnie już chyba, już końcówka prawie. Kwitnie, który to jest trzeci tydzień pewnie? Chyba tak, już tak szybko leci ten czas. Drugi na pewno. Pewnie 3 tygodnie temu tak zaczynała nieśmiało, ale było sucho. Teraz trochę te deszcze ją poprawiły. Znaczy tu facelia nie była siana, to jest jakby samosiejka, która wzeszła, bo ten nostrzyk dosyć słabe miał wschody. Przejdziemy się tam jeszcze na łąkę z tyłu. Znaczy łąkę, teraz już tam nie ma łąki, zawsze tam była łąka. Teraz od 3 lat chyba to uprawiamy i tam była zasiana łąka kwiatowa. Nie pamiętam już jakiego producenta. Tata ją siał. Dorzuciłem do tej łąki jeszcze nostrzyk dwuletni z myślą, że żeby mieć na przyszły rok to już. Więc kupiłem nostrzyk dwuletni od pasieki orkiszowej i go był tutaj wsiany, jednak tutaj było bardzo sucho, a <laughs> wzeszło sporo właśnie chwastów. No to jest ta opucha chyba, tak to się nazywa, ale to jest chwastem, rośnie tutaj bardzo dobrze. Nic tu nigdy nie było siane, no ale ona powschodziła w tej. O, tu widać Co tutaj jest? Tu gryka, nawet zaczyna już kwitnąć. Tu jakiś jest też, o widzicie, ogórecznik. Przejdziemy trochę dalej. No już jest sporo, prawie do pasa tutaj taka. No za kolano, tak już no wyższe niż ten ogórecznik jest ta opucha. Na poplon dobre chyba, no <laughs> ale dla pszczół tak to słabo wygląda. Ta mieszanka tutaj i słonecznik chyba był. Gryki było. No tutaj tu na górce gorzej powschodziło, ale widzę, o, sarenki sobie obiadają, co chcą, grykę sobie obiadły. I te słoneczniki chyba też, bo coś tu jest mało tego. Wiecie, byłem ostatnio, tydzień temu i wyglądało to więcej, było bardzo tutaj. No tak, sarenki sobie ładnie czy tam poobiadały to, co jest inne, a tej opuchy w sumie tylko tutaj chwasta, no one nie chcą, nie jedzą. Jakieś, o, widzicie, pojedyncze sztuki tylko. Słonecznika troszeczkę jest tutaj. Tu jest, o, tutaj troszeczkę jest, jak on ma? Nostrzyk. Troszeczkę go wschodzi. Pojedyncze, a tutaj troszeczkę lepiej. No jest mały, on pewnie wszedł dopiero po tych deszczach. Tu też coś, widzicie, jakieś młode roślinki. O, to jest gryka, więc one dopiero teraz schodzą, no niestety. No, tutaj, gdzie jest puste pole, bo tu na górce akurat widać było bardzo sucho, to nic nie wschodziło. No to ona dopiero teraz schodzi, ta mieszanka. I nostrzyk też, o. No coś tu może tak będzie nierówno kwitło, no ale to i tak, tutaj jest tylko właśnie dla pszczół. Szkoda, że tak dużo jest tego chwastu, bo to raczej, widzicie, nie ma za wiele kwiatów. To pucha też pewnie dla pszczół nie jest aż takim wartościowym. Chociaż te kapustne to one dosyć ładnie rozkręcają pszczoły. No coś kwitnie, ale lepsza byłaby pewnie ta łąka kwiatowa. No tu widzicie, patrzcie, jak powschodziło. Ciekawe, co to będzie. No wygląda jak pewnie taka gorczyca. Albo właśnie ta opucha dalej wschodzi. No po tym deszczu powschodziło. Tutaj te górki były puste, teraz widać jest tu sporo. No zawsze coś tam będzie kwitło, ale szkoda, że tej gryki, bo tu sporą część tej łąki kwiatowej właśnie gryka stanowiła, ale widać bardzo smakuje sarnom, bo nie ma jej wcale. A było tutaj trochę. O, i nostrzyk się też zdarza. No zobaczymy, może ten nostrzyk się rozsieje. Widzę i tego słonecznika jest mało. Nie wiem, czy go sarny też nie pozjadały.
No trudno, każdy coś musi sobie... O, tu jakieś słoneczniki dwa są. Plan był taki, że tylko pójdzie na jesieni mulcher i ten nostrzyk na wiosnę mógłby ładnie odbić <laughs> i by może było na 2 lata jakaś uprawa. Bo tu jest, tam jest rzeka płynie, tam o, widać zalew. Więc tu jest niby spora wilgoć, ale wiosna była bardzo sucha. Też nie było kilka tygodni deszczu. I te wschody tu były słabe. Mimo tego, że dosyć dobrze w terminie to, bo chociaż było późno siane, no bo przez to, że tu jest sporo było gryki i słonecznika, co się obawialiśmy, że to jakby wzeszło szybko, to by na pewno zmarzło. Te przymrozki nas w tym roku nie oszczędzały. No zobaczcie. <laughs> No gryki to tu nie będzie nawet jednej. Wszystko jest zjedzone. Tam następna, tam kolejna. Tutaj no nie ma gryka i widać smakuje bardzo. Sarenką. No tutaj akurat mało nam wschodziło, ale nie widać. Oj, ten nostrzyk próbuję teraz. Tutaj nostrzyk jeden. Tutaj, no ciekawe. Może coś będzie z tego. No w sumie dobrze, będzie kwitło długo. Tu raczej to nie jest jakby taki pożytek towarowy będzie, to jest tylko tak dla zdrowotności pszczół, dla różnorodności pyłku, żeby matki nie przestały czerwić, żeby no w sumie lepsza baza pożytkowa, tym mamy zdrowsze pszczoły i mamy mniej pracy przy nich. Więc trzeba siać. No to jakaś i facelia tam powschodziła. W sumie można było pewnie dorzucić <laughs> facelii do tej mieszanki, ale nie chcieliśmy, żeby było coś innego. O, tu też jakiś nostrzyk był. Patrzcie, no ten nostrzyk powschodził. Ja tu chyba jednorocznego miałem trochę, też pewnie go dorzuciłem. Jest ten nostrzyk tutaj, o. Tutaj, tutaj. O, ładnie nawet tu widać w tym ten nostrzyk. Może coś, jak przekwitnie ta opucha, ona może już większa nie będzie rosła, to ten nostrzyk sobie da radę. Się dobrze zakorzenił. Później mulcher by na jesieni poszedł, jak już słonecznik przekwitnie i będzie już to suche wszystko. No to właśnie mało jest tutaj żmijowca. Chyba, bo tu żmijowca było sporo. No ale tutaj urosła <laughs> wysoka. Już jest późno, bo już 20. Więc pszczół tu nie ma wcale. O, też tak No patrzcie, nawet tu teraz schodzi w tym gąszczu różne rzeczy. No ciekawe, może coś będzie jeszcze kwitło. Tutaj też tylko trawa i widzę mało jest ostów. Chyba 3 lata temu. Akurat tak tutaj wypadło, że ta łąka to było jeden wielki oset, taki urósł na 3 metry. I nawet pszczoły z tego miód przyniosły. Te sąsiednie łąki również, a teraz tylko troszeczkę jest tych ostów. No ale no cóż, tak to wygląda. Więc tutaj jest tam chyba, nie wiem, 22 rodzinki. Więc tak podtrzymująco będą miały jakiś pożytek. No i w sumie ważne chodzi o pyłek, żeby matki nie przestały czerwić. Teraz jak jest taki okres bezpożytkowy, bo niestety się cały czas utrzymuje. Już ponad 2 tygodnie. Zazwyczaj jest koło zera. Albo taki delikatny plus do w zależności jaka tam pasieka. No może ten co na faceli są, to tam teraz w końcu coś drgnie. Tutaj też chyba tak po 100-200 gram. Wczoraj chyba było na minusie. No bo też tego nie ma tu za wiele tej facelii. Ona też nie jest taka gęsta, jakby była siana. No ale jest zachowana ta ciągłość. Nie trzeba niczym znaczy martwić się, że się wybrało cały miód. Chociaż tutaj, jak widzicie, ostatnia no jeszcze ta akacja jest, więc jeszcze dopiero teraz kończę miodobranie. Znaczy dopiero, normalnie to byłby, to był normalny rok, tak jak wcześniej, to by był normalny rok, to by był normalny termin. Tutaj był nostrzyk jednoroczny zasiany. No ciekawe, czy po tej faceli on się przebije. Jak teraz tak patrzę, to go tutaj nawet trochę jest. On powinien rosnąć wysoki. Miałem go tutaj kilka lat temu, taki wąski pasek. Kupiłem chyba 2 kilo tylko nasienia i takie były paski. Gdzieś tam na starych filmach możecie zobaczyć. Był nostrzyk, żmijowiec i wtedy on super, super wschody były, pięknie to wyglądało. O, zobacz, no i nawet jest go tutaj. Jeszcze nie puszcza kwiatu wcale, ale tutaj go troszeczkę jest. Tutaj widzicie, to jest taka jakby, o, lucerna kwiat ma taki, znaczy liście. O, tu jest sporo nawet. Teraz on powinien rosnąć ładnie, podlało i miejmy nadzieję, że wygra z tymi chwastami.
Facelia już raczej kończy wegetację, więc ona większa nie będzie rosła. Więc teraz pora na nostrzyk. No, zobaczymy. No jeszcze jest wczesna pora, no co to jest dopiero 6 czerwca. Normalnie ten pożytek powinien być do końca czerwca. Na początku lipca się kończy tu w centralnej Polsce. No w tym roku pewnie będzie szybko. Boję się, że się ten pożytek skończy za tydzień. No lipa szerokolistna już tutaj rozpoczęła kwitnienie. Drobnolistna nie kwitnie, więc to mimo tego, że to wyglądało, że wszystko zakwitnie od razu, no to jakoś te lipy trzymają ten termin i jest spokojnie. O. Tutaj ten grządka ogórecznika. Trzmiele latają. Teraz już tylko pszczoły już siedzą w ulach. Ładnie to wygląda. Fajnie taka grządka, że ona tak ładnie wzeszła. Może uda się zebrać trochę nasienia na przyszły rok, a może by się sam wysiał. O, nawet jaka pszczoła jest jeszcze. Widać ją? O. No dobra. Idziemy. Zobaczymy, czy jeszcze pszczoły latają. Najwyższa pora zacząć zrobić jakieś przeglądy. Już nie były robione z miesiąc. Trzeba by przejrzeć i skontrolować, jak tam te matki i już trzeba wymieniać, bo już jest późno. Generalnie ta pogoda, bo obawiam się, że zaczną trutnie wyganiać pszczoły, no i będzie marnie, bo jak wygonią trutnie te najbardziej <laughs> cenne, to już później może być... O, pszczoły już widzicie, już się pchają do przyczepki. Miód zapakowany. Trzeba jechać, bo zaraz będą chciały nam zabrać. Dobra, kończę. Na razie, cześć.